2025 zawiódł. 2025 był porażką. Powiedzcie mi szczerze, kto z was tak nie sądzi? Czy nie miałeś jakichś postanowień w tamtym roku, których nie udało się dopiąć? Może nie zaoszczędziłeś kasy? Może nie schudłeś, nie schudłaś? Może nie udało się pojechać na wymarzoną wycieczkę, bo były ku temu jakieś sprzeczności. I pewnie wydaje ci się, że ten będzie taki sam, bo 24 był taki sam, bo 23 był taki sam, bo 22 był jeszcze gorszy. I potem nagrywam ten film, bo trzeba się wziąć w garść i postaram się to zrobić. Również nie spełniłem wielu postanowień, jakie miałem założone w przyszłym roku. Nagrałem we wrześniu vloga, że chcę schudnąć. Od tamtej pory nie schudłem. Także mamy dzisiaj 5 styczeń i jest tragedia. Ale nie poddaję się. I ten film jest dla mnie, ten film jest też dla ciebie, jeżeli masz podobnie jak ja. Bo trzeba wejść w ten rok i go rozjebać. Po prostu dać z siebie wszystko, nie mieć wymówek. Dlatego lecimy z tematem. Trzymajcie się, moi drodzy, nie dajcie się, będzie zajebiście. Pozdro.